I każdy, kto by opuścił domy, albo braci, albo siostrę, albo ojca, albo matkę, albo żonę, albo dzieci, albo rolę dla mojego imienia, stokrotnie tyle weźmie i życie wieczne odziedziczy. Ewangelia według Mateusza, dziewiętnasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Miłość ludzka blednie w porównaniu z miłością Bożą. Nasz Pan Jezus zebrał w tym jednym wersecie grupę najczulszych z ziemskich związków. Ludzkie, po, u, ludzkie uczucia są o wiele mniejsze niż głębia i intensywność Jego miłości. Czy jesteś samotny i opuszczony? Czy żałoba zerwała ziemskie więzi i rozłączyła twoje najbliższe więzi ziemskiego uczucia? Nasz Pan Jezus jest tym, którego obecność i społeczność może zrekompensować wszystkie straty i może zapełnić wszystkie pustki. Jeśli jesteś osierocony, pozbawiony przyjaciół lub pozbawiony komfortu, pamiętaj, że na tronie jest ten, którego miłość jest tak głęboka, jak niezgłębiony ocean i tak bezgraniczna, jak wieczność. Kto może ubiegać się o błogosławieństwo, o którym mówi Pan Jezus? Żadna zewnętrzna aktywność nie kupi tego, żaden rytuał, żadne zarządzenie, żadne stanowisko kościelne. Należy ono do tych, którzy czynią wolę Ojca w niebie. Jak mówi Ewangelia Mateusza, siódmy rozdział, dwadzieścia jeden. Należy do osoby, która odzwierciedla umysł Pana Jezusa, jest prowadzona przez Ducha Świętego, przyjmuje Słowo Boże jako regulator swojego codziennego chodzenia i stawia sobie za cel, by stać się pokornym, podobnym do Chrystusa chrześcijaninem z nieba. Tacy mogą żądać tej cudownej obietnicy miłości jako swojej własnej. Jeżeli godnym przedmiotem ambicji jest być miłowanym przez dobrych i wielkich tu na ziemi, to jaka musi być wartość oka miłości bijącego na nas z tronu w niebie? Tak, jeżeli godnym przedmiotem jest być miłowanym, jeżeli godne pożądania jest być miłowanym przez dobrych i wielkich tu na ziemi, to jaka musi być wartość miłości pałającej do nas z tronu w niebie? Czy miłość brata, siostry lub rodzica nie blednie w porównaniu z tym? Pomyśl tylko, on patrzy na nas, biedne robaczki, i odnosi się do nas jak do swoich dzieci.
sióstr, matek. Nie wstydzi się nazywać nas braćmi, jak mówi nam Ewangelia Mateusza dwanaście czterdzieści osiem i Hebrajczyków dwa jedenaście. Czy uwierzyliśmy i poznaliśmy miłość, którą Bóg ma ku nam, jak mówi pierwszy list Jana cztery szesnaście? Jakże uboga była nasza odpowiedź na tę miłość. Jakże uboga byłaby nasza odpowiedź na tę miłość.